Cień rachunku. Zegar w kuchni tykał za głośno. Monika siedziała przy stole z głową opartą o zaciśniętą pięść. Pora śniadania już dawno minęła, ale w jej brzuchu panowała cisza, taka sama jak w portfelu. Na stole leżał nieotwarty rachunek za prąd. To był już drugi, z czerwonym paskiem. Niebawem przyjdzie trzeci i ktoś zapuka. Zapraszam na kanał po dłuższe treści. W sąsiednim pokoju zakasłał ojciec. Stary, wyniszczony chorobą, od tygodni nie opuszczał łóżka. Monika weszła do niego cicho, niosąc mu herbatę. Uśmiechnął się blado. Z trudem utrzymywał kubek, więc pomogła mu napić się. Dziękuję, córuś, wyszeptał. Jak ty to wszystko ogarniasz? Nie odpowiedziała. Usiadła na krześle przy jego łóżku. Odpowiedź znała, ale nie miała siły jej wypowiedzieć. Nie ogarniała. Po prostu robiła, co trzeba. Codziennie od nowa. Wyszła z pokoju i sprawdziła wiadomości na telefonie. Zero nowych. Żadnej pracy, żadnego wsparcia. Tylko automatyczne przypomnienie o racie kredytu Pontoon. Wyszła na balkon. Zimne powietrze uderzyło ją w twarz, ale to było jedyne, co naprawdę budziło. Na podwórku dzieci wracały ze szkoły, ktoś spacerował z psem. Życie toczyło się dalej, poza nią. W ciągu dnia znalazła chwilę, żeby podładować telefon. Przewinęła ogłoszenia o pracę. Wymagania, kwalifikacje, maile widziana dyspozycyjność. A ona? Miała tylko czas podzielony między aptekę, czyszczenie garnków i opiekę. Wieczorem ponownie usiadła przy ojcu. Słuchał radia, chociaż zdawało się, że zasypia. Cicho opowiedziała mu o kolejnym nieudanym dniu, o telefonie, który nie zadzwonił, o kartonie mleka, który przeciekał w reklamówce. Ojciec spojrzał na nią zmęczonymi oczami. Nie jesteś sama, powiedział. Pamiętaj, nawet jak milczę, jestem tu. Monika poczuła, jak zaciska gardło. Nie płakała. Już dawno przestała. Ale te słowa zrobiły więcej niż łzy. Kiedy zapadł zmrok, usiadła z notesem. Spisała wydatki, które czekają. Dług nie zniknie, ale może jutro uda się coś sprzedać. Albo może w końcu ktoś oddzwoni. Może.